TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Piątek derby Śląska pomiędzy Piastem a Ruchem. Proszę zdradzić, ilu mamy biletów sprzedanych i jakiej frekwencji się spodziewacie na stadionie w Gliwicach.
Na godzinę 13 w środę mamy sprzedane 4600 wejściówek. No, spodziewamy się dobrej frekwencji. Mamy nadzieję, że zima i zimowa aura nikogo nie przestraszy i kibice licznie zgromadzą się na stadionie przy ulicy Okrzei 20.
Wchodzi nowelizacja ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych. To będzie pierwsze spotkanie. Proszę powiedzieć, jakie to niesie zmiany.
To znaczy nie ma już obowiązku posiadania kart kibica i do zakupu biletu. Natomiast karty kibica, ten brak obowiązku był u nas już dużo wcześniej wprowadzony. Nie trzeba mieć, nie trzeba zdjęcia do zakupu fotografii dołączać, także myślę, że jest to uproszczony system dystrybucji biletów i to pociągnie za sobą zwiększenie frekwencji na stadionach.
Czyli w zasadzie wystarczy dowód tożsamości, by zakupić bilet i wejść na stadion.
Musimy mieć imię, nazwisko, PESEL i dowód osobisty najlepiej. Najlepiej, żeby był to po prostu jakiś dokument ze zdjęciem.